Proszę! Dzień dobry. Przyszedłem zgłosić reklamację. Poproszę paragon. Proszę pana, nie mam paragonu, ale zamiast tego mam wyciąg z karty, także... Niestety, ale nie mogę przyjąć tej reklamacji. Reklamację z tytułu rękojmi. Z tego co wiem, wystarczy wydruk z mojej karty. Proszę. O. I od razu telefon. Proszę. A teraz wpiszemy. Poproszę pana imię i nazwisko. Adrian Kowalski. A teraz poproszę od pana pana adres mailowy i numer telefonu. Podam panu adres pocztowy. Proszę pana, potrzebujemy pana numer telefonu, aby poinformować po prostu pana o rezultacie reklamacji. Proszę pana, nie mam obowiązku podawać panu swojego numeru telefonu ani adresu mailowego. Mogę za to panu podać swój adres zamieszkania. Polna 3, Toruń, 88-100, kod pocztowy.
A więc proszę mi powiedzieć, co się stało z tym telefonem, no i kiedy pan zauważył tą usterkę? 3 dni temu przestał działać wyświetlacz. Interesuje mnie tylko wymiana na nowy. Proszę pana, niestety, ale w systemie automatycznie zaznacza się naprawa lub zwrot gotówki. Niestety. Tam te opcje i zaznaczyć wymianę towaru na nowy. Mamy tylko takie formularze i zawsze w taki sposób przyjmujemy reklamację. A sprzęt zostanie tylko wysłany do producenta. Oni tam wszystko zrobią. Interesuje mnie jedynie wymiana na nowy model. Ale jeżeli będzie możliwa naprawa, no i tak zostanie naprawiony. Pan poczeka. Proszę. Proszę zobaczyć. Z tytułu gwarancji. Ja już panu mówiłem. Jest to zgłoszenie reklamacyjne z tytułu rękojmi. Ja to po prostu skreślę. I napiszemy tutaj rękojmi. Ale to, co pan teraz tam napisze, to tak nie ma znaczenia. Też widzę, że pan zaznaczył naprawę i zwrot gotówki, lecz panu mówiłem, mnie tylko interesuje wymiana na nowy model. Dlatego to odznaczę i zaznaczę wymianę na nowy model. To właśnie będzie pana egzemplarz. O, proszę bardzo. Do widzenia. No, do widzenia, do widzenia. Jeju, co za człowiek.